Witajcie serdecznie. W tym odcinku chciałem Wam przedstawić jeden z najpopularniejszych czasowników mieć. Czasami uczniowie widzą have, czasami widzą have got i pytają, o co chodzi. One obydwa znaczą mieć, możemy używać który chcemy, ale musimy mieć świadomość, że have got jest czasownikiem modalnym, natomiast have jest czasownikiem zwykłym. Have got zwykle używają Brytyjczycy, a have zwykle używają Amerykanie. I teraz, jak będziemy tworzyć twierdzenia? Jako czasownik modalny powinien się nie odmieniać, ale on akurat w trzeciej osobie się odmienia, będzie has. Czyli mamy you have, ale he has. Potem obowiązkowo dodajemy got. Czyli you have got a dog. Ty masz psa. He has got a dog. On ma psa. Obydwie te formy możemy skrócić, czyli tu będzie you've, a tu będzie he's. Tak więc uwaga, tutaj skrót jest identyczny jak he is, tak jak on jest. He's. Czyli w wersji skróconej przeczytamy he's got a dog. Natomiast tutaj w wersji skróconej you've got a dog. I teraz have jako czasownik zwykły. W twierdzeniu wygląda to bardzo podobnie jak czasownik modalny. Różnica jest taka, że tutaj jest właśnie to got, a tutaj nie ma. Czyli you have a dog i w trzeciej osobie też dajemy he has a dog. Tak więc generalnie w twierdzeniu nie widać większej różnicy między modalem a czasownikiem zwykłym. Jednakże zupełnie inaczej będziemy tworzyć pytania. I teraz, skoro have got jest czasownikiem modalnym, znamy też inne czasowniki, na przykład can, czyli móc, umieć, potrafić, czy też should, mieć powinność, czyli na przykład ty powinieneś, you should. I jak wiemy, w pytaniu modal przechodzi, czyli jak mieliśmy na przykład you can i chcemy zrobić pytanie, czy ty umiesz, robiliśmy can you i dokładnie to samo musimy zrobić tutaj przy have got, skoro to modal. Czyli mamy twierdzenie you have got i pytanie zwykłe, czy ty masz, przerzucimy czasownik modalny have. Got zostanie samo have. Have you got? Stąd mamy pytanie have you got a dog? I odpowiadamy zawsze tym, czym pytaliśmy. Skoro pytaliśmy przez have, to odpowiadamy yes, I have, ewentualnie no, I haven't. W trzeciej osobie przejdzie has. Got zostaje, czyli has he got a dog? I tu też odpowiemy yes, he has albo no, he hasn't. Natomiast jeśli zrobimy pytanie szczegółowe, to dajemy słówko szczegółowe, to, to które nas interesuje, co, gdzie, kiedy, po co. Tu mamy co, czyli co ty masz. Przypominam, że jak jest pytanie szczegółowe, czyli co, dajemy co, plus też inwersję, też przekładam. Czyli what have you got? Co ty masz?
Tak więc przy czasowniku modalnym przerzucaliśmy właśnie have, bo to czasownik modalny, a modale w pytaniach się przerzuca. Natomiast uwaga, tutaj mamy have jako czas. Jak mamy have jako czas, to znaczy, że musimy dołożyć operator. Tutaj mamy czas prosty, teraźniejszy prostym, gdzie operatorem jest do lub w trzeciej osobie does. W związku z tym tu nie wolno przełożyć have, have you a dog, tylko dokładamy operator do you. Do you have a dog? I odpowiadamy tym, czym pytaliśmy. Pytaliśmy przez do, czyli odpowiadamy yes, I do, ewentualnie no, I don't. Tak więc pamiętajmy, tu było yes, I have, bo pytaliśmy przez have. I w trzeciej osobie does he have a dog? I odpowiadamy yes, he does, albo no, he doesn't. Pamiętajmy też, że jak robimy pytanie w czasie prostym, na przykład przypomnijmy sobie czasownik jechać go. W twierdzeniu byłoby he goes, a gdyby było pytanie, czy on jeździ, to byłoby does i tu już jest s, czyli przy go się kasowało. Does he go? I tu się dzieje dokładnie to samo, bo to czas prosty. Skoro s już jest przy does, to kasuje się przy tym has. Tylko tu generalnie nie skasujemy s, że nie wyjdzie jakieś h, tylko wracam po prostu do bezokolicznika, czyli do have. Does he have a dog? A tutaj przełożyliśmy has, czyli has tutaj zawsze jest w trzeciej osobie. I pytanie szczegółowe, czyli słówko pytające plus też inwersja. Tu robiliśmy też inwersję, tylko tu przekładaliśmy modala. What have you got? A tu dalej mamy operator, tak jak robimy w każdym czasie przez operator. Czyli what do you have? Tak jak mówiłem, have got jest bardziej brytyjskie, have jest bardziej amerykańskie, więc jadąc do Wielkiej Brytanii raczej usłyszymy what have you got? A w Stanach raczej usłyszymy what do you have? Czyli mieliśmy u góry twierdzenia i pytania, teraz przeczenia. I znowu będzie wielka różnica. Tutaj, skoro znowu czasownik modalny, pamiętajmy, że modale przeczymy bezpośrednio poprzez not, partykułę not do czasownika modalnego. Czyli jak mieliśmy can, to było can't. Jak było should, to było shouldn't. I tu robimy dokładnie to samo. Czyli jak było have, to mamy haven't. I cały czas musimy mieć got. You haven't got a dog. I w trzeciej osobie robimy dokładnie to samo, tylko tam było has, czyli hasn't. He hasn't got a dog. Natomiast tutaj mamy czas. W czasach przeczy się tylko i wyłącznie przez operator. Operator tego czasu, który mamy. My mamy czas teraźniejszy prosty, czyli znowu operator do i does i zaprzeczony don't i doesn't. Czyli you don't have a dog. Tu nie wolno powiedzieć you haven't. Natomiast w trzeciej osobie he doesn't i znowu mamy s przy does, czyli nie mamy has, tylko wróciliśmy do bezokolicznika have. He doesn't have a dog.
Przed chwilą mieliśmy różne formy w teraźniejszości. I uwaga, w teraźniejszości rozdzielaliśmy właśnie między have got a have. A teraz przeszłość. Jak wiemy, po lewej stronie mieliśmy modala i modale nie mają form przeszłych. Wyjątkiem jest jedynie can, który w przeszłości ma could. Tak więc uwaga, have got modalne nie ma formy przeszłej. Czyli w przeszłości nawet się nie zastanawiamy, czy mamy użyć modala have got, czy normalny czasownik zwykły have. Tylko mamy wersję poprzez czas. Który czas? No na przykład przeszły prosty, czyli simple past, a wiemy, że tam robiliśmy, konstrukcja wyglądała tak, że była osoba, podmiot plus czasownik w drugiej formie lub ed. Czasownik mieć jest nieregularny, mamy go w tabeli i mieliśmy formy have, had, had. Więc simple past należy użyć drugą formę, więc tu mamy drugie had. You had a dog. I pytanie, czyli tu mamy czas znowu przez operator. Przed chwilą mieliśmy czas teraźniejszy prosty, gdzie pytaliśmy przez do i does. Teraz mamy przeszły prosty, gdzie pytamy przez did. Czyli did you? I pamiętajmy, że jak się pojawia operator did w pytaniu, czasownik wraca do pierwszej formy. Czyli w twierdzeniu mieliśmy had, ale w pytaniu did you have a dog? I znowu przypominam, odpowiadamy tym, czym pytaliśmy. Did you? Yes, I did. Albo no, I didn't. I teraz przeczenie. Przeczymy czasy zawsze przez operator. Czyli przed chwilą mieliśmy I don't w teraźniejszym, he doesn't. Natomiast czas przeszły, znowu operator did, zaprzeczony, czyli didn't. I znowu jak jest did, używamy pierwszej formy, czyli I didn't have a dog. I wielkie ostrzeżenie. Polacy, widząc czas przeszły, ty miałeś, czy ja miałem you had, od razu chcą przeczyć hadn't. Pewnie im się kojarzy właśnie z tamtym teraźniejszym I haven't, stąd myślą, że może tu będzie I hadn't. Ale to nie jest modal, tylko czas, czyli przeczymy przez operator. Oprócz tego jest coś takiego w języku jak hadn't, ale hadn't to jest operator czasu zaprzeszłego. Czyli Polacy myślą, że skoro jest hadn't gdzieś tam, no to może tu właśnie hadn't. Nie. Hadn't jest tylko jako operator czasu zaprzeszłego. Także wykluczamy wersję I hadn't a dog, która niby miałaby znaczyć, że ja nie miałem psa. I idziemy, moi drodzy, teraz do przyszłości. I uwaga, znowu modale nie mają form przeszłych, jak mówiłem przed chwilą, i nie mają też form przyszłych. Czas przyszły robimy przez will i tu jako modal nie damy tego rady zrobić. Czyli znowu mamy wersję tylko poprzez czas. Jaki czas? Przyszły, na, na przykład future simple, który robimy poprzez will plus bezokolicznik, bez względu na osobę. Czyli you will have a dog. Czas przyszły. Ty będziesz miał psa.
Pytanie zwykłe, czy ty będziesz miał psa? I znowu pytanie czy w czasach robimy poprzez inwersję, czyli przełożenie operatora. Will you? Czyli will you have a dog? Czy ty będziesz miał psa? I znowu odpowiadamy tym, czym pytaliśmy. Pytaliśmy przez will, odpowiadamy przez will. Yes, I will. Albo no, I won't, bo taki mamy skrót od will not. I pytanie szczegółowe, słówko pytające plus też inwersja, czyli przekładamy will przed osobę. What will I have? Co ja będę miał? I przeczenie w czasie przyszłym z czasownikiem mieć. You will not have a dog. Nie będziesz miał psa. I will not można skrócić do won't, czyli you won't have a dog.